Ha!
Ha! Masz koci refleks, świetnie. Ale czy niezwykła Biedronka da radę uciec przed jej naturalnym zabójcą? Jedz, skarbie, muszę mieć te jej lśniące kolczyki.
Ech, wielki pająk? Serio?
To była tylko kwestia czasu, nim odnalazłem mojego cennego pilota. Przykro mi, że twój perfekcyjny partner nie był w stanie oddać ci go najpierw. O, zobaczcie, co kot przywlókł w zamian! Siebie! Nasz koci bohater, Czarny Kot! Przynajmniej tak mi się wydaje.
Kocie? Um, ty, ty wciąż tam jesteś, prawda? <laughs> Przynajmniej nie chce mnie zjeść.
Z ostatniej chwili na kanale czterdziestym dziewiątym tajemnicze zniknięcie Biedronki i Czarnego Kota z oblicza Paryża. Czy to jakiś rodzaj magicznej sztuczki? Albo coś bardziej złowieszczego i diabelsko przystojnego?
Hmm? Jego Miraculum jest uszkodzone.
I bum! Nasi bohaterowie unikają kolejnego ataku!